Zapachu skoszonego zboża nie można porównać z niczym. Przed chwilą właśnie jechałem w miejscu, gdzie zapach był tak intensywny, jakby właśnie tam w polu wypiekano pachnące bochny chleba. Ja jestem Artur i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka Waść na Moto. Kilkukrotnie w komentarzach pytano mnie o stelaż do kufra, kufer, sakwy. Jak to w moim przypadku wygląda, czy do kufra, do sakiew mam ten sam stelaż. Więc krótko jeszcze raz, chociaż wydaje mi się, że już o tym była mowa, może nie do końca było to jasno przedstawione. Więc tak, warunkiem, który zdecydował w dużej mierze, że kupiłem Zontesa, była możliwość przymocowania do niego kufra centralnego oraz sakw. Na początku nie było to takie oczywiste, bo dopiero po jakimś czasie pojawiły się na rynku takie udogodnienia. A jak do tej pory chyba tylko firma Schatt wypuściła stelaż do Zontesa G1, na którym umiejscowiony jest kufer centralny. Tu zdecydowałem się, jak widać, na 40-litrowy. Stelaż ten jest mocowany pod siedzeniem, czego teraz nie widać. Ma dwie takie blaszki po obu stronach na 4 śruby. Tutaj jeszcze mocowanie do tej tytanowej części i naprawdę jest to bardzo stabilne i pewne mocowanie kufra centralnego. No i sakwy. Sakwy są nieco mniejsze niż te, które miałem przy sofcie. Przy sofcie nie było tego problemu, tam było tyle stelaża, że można było do niego mocować wszelkie maści, kufry, sakwy i inne bagażniki. No natomiast tutaj musiałem tak kombinować, żeby ten stelaż, który jest do kufra centralnego, wystarczył również na te boczne sakwy. Sakwy są spinane nad siedzeniem. W sofcie można to było przeprowadzić pod siedzeniem, ale tutaj jest tak siedzenie spasowane, że nie można tego zrobić, jak widzicie, na rzep. Natomiast jeszcze, żeby się nie zsuwały w czasie jazdy paskami wychodzącymi od sakw, tutaj taką partyzantkę zrobiłem między oświetleniem a tablicą. Za tablicą puściłem pasek, który spina jedną sakwę i drugą. To właśnie było po to, żeby sakwy nie przesuwały się do przodu. Także te sakwy boczne, które ja mam, nie potrzebują w tym wypadku dodatkowego stelaża. Usztywnione mają te ścianki wewnętrzne. Jeśli komuś wydają się te sakwy niewielkie, można je jeszcze poszerzyć. Tu jest dodatkowy suwak, który pozwala tą sakwę poszerzyć. Jak widzieliście na filmiku, wybrałem się z nimi w kilkudniową podróż, także zmieściłem się, kufer 40-litrowy, dwie takie sakwy i śmiało motocykl wyprawowy na jednym stelażu. Było też pytanie, jak to się sprawuje, to chyba chodzi o Zontesa. Było też prośba o porównanie Zontesa z Softem, to akurat o tym mogę co nieco powiedzieć. Na Sofcie przejechałem ponad 21 tysięcy, na Zontesie, tak jak wspomniałem, 8,5 tysiąca. Także już jakieś zdanie sobie wyrobiłem, a tym samym mogę powiedzieć nieco o moim subiektywnym odczuciu, jeśli chodzi o wady i zalety Zontesa G1. Po pierwsze, no jest to ładny motocykl. To też jest jakby subiektywna opinia, subiektywne zdanie. Mi się bardzo podoba, wielu osobom również. Także no, tutaj biorę to jako zaletę. Zaletą tego motocykla jest uniwersalność. Nadaje się do jazdy po szutrach, po drogach leśnych, no i reszta kilometrów na asfalcie. W każdym wypadku jest to przyjemność. Najczęściej wymienianą zaletą jest pojemność baku. Faktycznie 20 litrów robi wrażenie. No i po jednym tankowaniu można zapomnieć na jakiś czas o wizytach na stacjach paliw. Światło LEDowe daje naprawdę dobry efekt w czasie jazdy po zmroku. Można czuć się bezpiecznie i czuć się pewnie, jadąc nawet na jakichś czarnych, leśnych drogach bez oznakowania białymi paskami. Dla jednych wadą, dla innych zaletą jest to, że jak już się usiądzie na tym motocyklu, to nie chce się z niego schodzić.
No właśnie nie wiem, czy to jest wada, czy zaleta, bo czasami jedzie się, mija atrakcyjne miejsca, gdzie można by się zatrzymać, zrobić krótką przerwę, odetchnąć, zrobić fotografię. No nie chcę się z niego schodzić i tym samym te kilometry na liczniku przybywają w tak szaleńczym tempie, że nie wiadomo nawet kiedy. Więc to jest i wada, i zaleta. No. Kolejną rzeczą są lusterka. Dla jednych są nie do zaakceptowania, zostają od razu wymienione na akcesoryjne. Mi się bardzo podobają, pasują do tej sylwetki, przyzwyczaiłem się do nich od razu. Właściwie nie musiałem się przyzwyczajać, ponieważ no, od razu znalazłem w nich funkcjonalność. Pewną ich wadą jest to, że trzeba trochę szerzej czy mocniej głowę odkręcać w lewo lub w prawo. To fakt, bo są dość szeroko rozstawione. Sporą wadą, bardzo irytującą w Zontesie, jest brak stopki centralnej. To jest jakaś masakra. Przyzwyczajony do takowej w Romecie Sofcie, kiedy najprostsze czynności serwisowe jak nasmarowanie łańcucha, przegląd stanu opony tylnej, przedniej, bo to w zależności jak dogiąć motocykl, przód czy tył, można było obrócić kółkiem przednim lub tylnym. A tutaj stopka centralna poszła w zapomnienie. Faktem jest, że stopka boczna jest bardzo pewna i to jest fajne. Natomiast żeby coś ogarnąć przy nim, choćby to najprostsze przesmarowanie łańcucha, sprawdzenie koła, opony, czy nie złapaliśmy jakiegoś gwoździa, no co jest jakby tematem na osobny odcinek w ostatnim czasie, no to tutaj to już jest utrudnione do granic. Można ten motocykl oczywiście przesuwać, smarnąć, przesuwać. No i to jest wkurzające bardzo. Natomiast jest pewien patent, który troszkę to ułatwia. Sprzedał mi go Piotr, gdzieś tam wyszukał w czeluściach internetowych. No i też Wam go pokażę. Nie jest to może super, hiper rozwiązanie, jednak sprawdza się i daje radę.
Najprostsze rozwiązania czasami bywają genialne. Jeżeli chodzi o porównanie Zontesa G1 i Softa Rometa, tak jak ktoś prosił mnie w komentarzu, oba motocykle są wygodne. Na obu motocyklach można przejechać kilkaset kilometrów na strzała. Na Sofcie przejechałem chyba 200 kilometrów, nie zsiadając z niego. Natomiast jeśli chodzi o Zontesa, kiedy przyjechał do mnie, usiadłem na niego, od pierwszej sekundy wiedziałem, że jest to genialnie super wygodny motocykl, przynajmniej dla mnie, co potwierdza się w jego eksploatacji. Doskonale jeździ mi się na Zontesie. Ktoś pytał o wzrost, no to w zależności czy dany dzień mnie bardzo przytłoczył, czy nie, to 1,79 m, 1,80 m. Jeśli chodzi o osiągi, no to tutaj cudów nie ma. To są jednak 125. Soft ma nominalnie 12 koni mechanicznych, Zontes 14,7. Natomiast to, co w Zontesie mogło być wykorzystane do dynamiki, no poszło w jego wagę. On jest około 30 kg cięższy od Softa. Gdy zaleje się jeszcze bak do pełna, no to naprawdę robi się z tego kawał maszyny. Natomiast te 90 km na godzinę i więcej na Zontesie osiąga się bez problemu. Można tak jechać śmiało przelotowo 90 kilka kilometrów, wtedy wydaje mi się, że silnik wcale się jakoś tam specjalnie nie męczy. No myślę, że te 95, 6, 7 tak sobie można mknąć bez problemu. Gorzej, ale to tak jak przy każdej 125, kiedy zaczyna się jakiś podjazd, a jeszcze jak jest przeciwny wiatr, no to już jak w każdej 125 osiągi drastycznie spadają. Jeden z elementów, który mocno zwrócił moją uwagę, jest łańcuch. W sofcie naprawdę dość często musiałem go regulować, napinać, podciągać. Natomiast w Zontesie też widziałem takie opinie, że jest to łańcuch od razu do wymiany. Natomiast ja to zrobiłem 2 czy 3 razy i w tej chwili nie mam takiego problemu. Jest kwestia tylko, czy jest nasmarowany, czy nie, a naciąg trzyma się już od kilkuset kilometrów podobny. Nie mam z tym problemów, także w tym łańcuchu, akurat w tym może egzemplarzu, który ja mam, nie mam problemu z jego naciąganiem, opuszczaniem. Oczywiście sprawdzam to i kontroluję, ale w sofcie jakby to było nagminne, a tutaj no to jest tylko sprowadza się do sprawdzenia.
Jeśli chodzi o łańcuch, to jest jeszcze pewna nieścisłość. W opisie do mojego motocykla jest napisane, że łańcuch jest o-ringowy, natomiast przy tym moim modelu jest łańcuch zwykły i teraz nasuwa się pytanie, czy błąd jest w druku, czy błąd jest w montażu. A jak jest w waszych przypadkach? Jeśli chodzi o oświetlenie, to fabryczna lampa Softa z tą żarówką, tak zwaną żarówką, tą bańką, to jak dla mnie porażka, dlatego w Sofcie wymieniłem na lampę LEDową z homologacją, żeby nie było. No i tutaj jest lampa LEDowa, więc jeśli chodzi o oświetlenie, to 1 do 1. Jeżeli chodzi o jeszcze jedną rzecz, której różnica jest dość zauważalna, to hamulce. W Sofcie hamulce są bardzo dobre. Korzystałem z nich wiele razy awaryjnie i zawsze dawały radę. No natomiast kiedy w Zontesie byłem zmuszony użyć hamulców awaryjnie, to jednak widać różnicę hamowania, kiedy w motocyklu jest zamontowany ABS. O ile w Sofcie tyłem potrafiło zarzucić, trzeba było przykontrolować przy gwałtownym hamowaniu, no to w Zontesie po prostu naciskam hamowanie i motocykl się zatrzymuje. Także jeśli chodzi o ABS, no to tutaj jest naprawdę szacun dla konstruktorów. Soft ma super odgłos tłumika i w ogóle pracy motocykla. Można go słuchać godzinami. Kiedy dosiadłem Zontesa, byłem rozczarowany tym, co się spode mnie tam wydobywało. No. Natomiast nie wiem, czy to kwestia przepalenia tłumika, czy przyzwyczajenia. Uwielbiam dźwięk Zontesa. Chciałbym się jeszcze odnieść do komentarzy, które odnoszą się do barw w moim awatarze. Myślę, że temat jest dość poważny, więc powinienem tutaj jakoś szeroko odpowiedzieć. Odpowiem tylko.